Cześć widzowie, tu Naoto, a dziś mamy kolejne dzienne wyzwanie. Mm, Dzisiaj mamy wyzwanie od Beer Tacos, The Four Underdogs. Jest coś dzisiaj jeszcze? Jest Advanced jeszcze? Jest może Cop? Nie ma Cop. Ale dobra, The Four Underdogs. Okej, to zacznijmy sobie od free tego, stawię druida tutaj i lodowego tutaj. Lodowy będzie nam potrzebny tutaj, Cold Snap, on, Glue Storm, okej. I Superstorm, dobra, a tutaj Sentry Champion może być. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, jakoś głównym naszym damage'em jest Druid, to ulepszymy sobie go. Ale zrobię też, myślę, żeby postawić y, Engineera tutaj. Tylko nie wiem, czy jak ja dam na Sentry Expert, to czy on będzie miał gdzie je stawiać. Także nie wiem, czy nie lepiej będzie jakoś tutaj i wtedy on może je stawiać też tu. No nie wiem, nie wiem. Bloon Moabu będzie mi mało, także to nam się nie przyda. Czyli Sentry Guns i potem Oversize Nails. I mamy tylko po jednej małpce. A ja myślę, że to jest do zrobienia. To najpierw musimy sobie ogarnąć kamuflaż, także Cold Snap potrzebujemy. Pyk. Kamuflaż ogarnięty, metalowe też ogarnięte mamy, bo i on, i Druid y, atakują. I się zastanawiam, Large Radius i Refreeze czy Deep Freeze? No chyba Deep Freeze, bo on ma y, Pierce'a, nie? No i atakuje szybciej. To chyba on. Już w dupie z tym zasięgiem. Kupujemy Deep Freeze. I co? I jego by się przydało trochę ulepszyć. Na Bigger Globs i Sticker Glue, nie? Ale dobra, nie. Teraz mamy wszystko przynajmniej troszeczkę ulepszone. To lecimy po ulepszenie Engineera. Dobra, kupimy sobie Sentry Gun i Oversize Nails. I przy okazji jeszcze Faster Engineering. I on będzie tutaj stawiał i to powinno być git. Więc jeszcze szybko pina. I co, i teraz Sprockets. Kupujemy Sprockets i teraz myślę, że pójdę pod druida troszeczkę. Ale skoro mamy tylko jednego druida, Moabów tutaj dużo nie będzie, to kurde nie wiem. Nie, nie wiem, nie wiem, kurde. Mam pomysł. Moab Glue i, i Heart of Thunder, Druid of the Storm. I powinniśmy dać radę. Tutaj kupię Ice Shards. Przecież kurde, jest mało rund, muszę priorytety jakby podzielić. Najpierw chyba Sentry Expert. Znaczy Druid of the Storm i potem Sentry Expert. Bo Druid of the Jungle z Moabem sobie tak średnio radzi. A to sobie radzi też z, z zwykłymi bloonami spoko. No, także kupimy Druid of the Storm i dalej Sentry Expert. O kurde, mamy mały problem. Dobra, mm, położymy sobie to. No niestety mamy tylko jego na kamuflaż, nie? Ktoś stąd jeszcze kamuflaż bije? No nie no, no to. A, cleansing foam. Okej. Także słuchajcie, to trzeba będzie użyć po prostu tego. I tyle. Ja się też późno skapnąłem. Ale no co ja poradzę, że już postawiłem Engineera, no on będzie potrzebny jako damage.
Także nie mogę go teraz zmienić na Cleansing Foam. Ten radar raczej każdy ma, nawet jak nie ma, to to kosztuje pięćdziesiąt dolarów. Nawet ja mam, a ja miałem tyle problemów pieniężnych. Ogólnie staram się nigdy nie używać żadnych tutaj mocy, ani insta małpek w tych challenge'ach, ale no czasami trzeba. Dobra, mamy już Enja- Sentry Expert, także teraz Ball Lightning. E, Ice Shards najpierw, tak? Chyba tak, no. Ice Shards. E, nie, Embrittle Element, bo on robi, że kamuflaż traci wszystko. No to to nam się bardziej przyda niż sam damage. I potrafi bić moby, no to on się nam przydaje to bardzo, także kupimy tego ulepszenie. Dawaj pieniądze, no. Dobra. I o, mogę kupić. Dobra, kupię. Czemu nie? I teraz Ball Lightning spróbujemy. Albo trochę jego ulepszyć w sumie. Czy Ball Lightning? Moab Glue czy Ball Lightning? Zobaczymy na tym Moabie. Moab Glue chyba. E, chyba Moab Glue. Albo Ball Lightning, żeby ten damage. Kurde, no nie wiem. Mamy mało rund. Dobra, kupię to. Moab Glue i Ball Lightning teraz spróbuję. Dobra, mamy kupione Ball Lightning i teraz te dwa ulepszenia jeszcze spróbuję kupić. A najpierw Re Relentless Glue, a potem Glue Splatter. A teraz Moaby, wszystkie myślę, że na spokojnie. O, tutaj niektóre nie mogą nawet przejść, bo i on, i on frizują. Dobra, Relentless Glue i teraz Glue Splatter. I powinno być git już. No i nie mam co więcej ulepszyć w sumie, <laughs> bo już nie uzbieram na żadnego, na żaden tier piąty. Także Glue Splatter i tyle. Dobra, za chwilkę nam się zaczyna runda pięćdziesiąta, bo tam już chyba kończymy praktycznie. Eee, myślę, że na spokojnie to wygramy z tym układem. Dzisiaj no co, tu mamy damage mobów, tutaj mamy stopowanie mobów. No, na spokojnie. To też, zwykłe bluny też na spokojnie. Ten druid tak się trochę na nim zawiodłem, bo myślałem, że będzie robił większy damage, większy damage mobom. Ale no, wyzwanie zaliczone. dwieście sześćdziesiąt pięć dolarków, fajnie, fajnie, mnie to cieszy. Mm, No i co, widzowie? Jutro jest niedziela. Tak jak wam mówiłem wczoraj. Jutro będzie odcinek nie z Bloonsów, z czegoś straszniejszego. Poniedziałek może być dzień przerwy od odcinka i we wtorek się powinien pojawić kolejny. Środa to jest znowu dzień wolny i czwartek, piątek, sobota na pewno będą dzienne wyzwania. Chyba że mi coś wypadnie, to dam na karcie społeczności znać. Mm, tak jak też pisałem wczoraj jeszcze w komentarzu, od października myślę nad zaczęciem serii z Red Dead Redemption dwa. Chyba że zbiorę się tego wcześniej, ale wątpię. Mm, Myślę dopiero październik, może nawet połowa października, zobaczę. Yy, mam nadzieję na ten pierwszy października, że wtedy będę mógł już zacząć, ale no nie jestem pewien. Ale dobra, nie będę już przynudzał, żegnam się z wami. Napisz herbating, jak obejrzałeś do tego momentu, standardowo.